Widzowie, w kolejnym odcinku. Teraz zagramy w Minecrafta. Stop. O, nie będę wam to zmieniała. To jest Tetris Minecraft. Co to? Wow. Wow. Co to jest? Okej. Mam to... Nie, nie będziemy. O Jezus. Yy, mam trochę światów, więc sobie jednego usuniemy. I zagramy sobie w Minecrafta. Cel będzie taki, znalezienie diamentów. Nie będę mógł zginąć, bo kończymy wtedy odcinek. Co, Pac-Man? What? No. Pac-Man. What? Okej. Yy, I co zagramy w Minecrafta. Cel będzie taki, nie zginąć, ale też drugi, żeby znaleźć diamenty. Odcinek się kończy, gdy zginam. Z, gdy, no, gdy, gdy zginę, odcinek się kończy. Powtarzam to już dziesiąty raz. Raz. Aktualnie zbieram na słownik. Jeżeli będziecie chcieli więcej Minecrafta, możecie wpisać w komentarzach. Do komentarzy możecie wpisać i zaczynamy. Mamy w miarę dobry seed? No nie. W miarę... No okej, nie będę hejstował.
Piotruś!
Co?
Sam jesteś?
Nie. Sorry, ale mama się mi wtrąciła. Chyba tam nie będzie to wam przeszkadzało. Ale drzewo.
Misiaczku, ty sam siedzisz?
Co? Nie.
A z kim?
Z nikim.
No to nie odzywaj się tak do mnie, to odzywaj się, jak do ciebie mówię, co?
Ale nagrywam odcinek.
No to sorry, skąd mam wiedzieć?